Dzień dobry. Nazywam się Krzysztof Rzepkowski, reprezentuję Sandler Training Polska, czyli międzynarodową organizację, która specjalizuje się w doradztwie w zakresie sprzedaży i zarządzania sprzedażą. Od tego roku jesteśmy partnerem Polskiego Związku Firm Deweloperskich. Skąd pomysł na tę współpracę? Ano stąd, że głęboko wierzymy, że taka partnerska sprzedaż, sprzedaż, która się wpisuje w metodykę Sandlera, oparta na uczciwości, na byciu wprost, na dochodzeniu do prawdziwych intencji, jest tym, co pomoże deweloperom w podnoszeniu jakości ich pracy. Głęboko wierzymy, że pracując z klientem poprzez aktywne słuchanie, poprzez wchodzenie w jego buty, poprzez chęć zrozumienia jego problemów, jego wyzwań oraz jego obiekcji, a nie poprzez próbę ich zbijania, można sprawić, że ten klient wróci. Wróci, kupi, a potem jeszcze poleci innym. Pomagamy więc deweloperom rozwijać ich biznes. Jeżeli chcą Państwo dokładnie zobaczyć, czym się zajmujemy, zapraszam na stronę internetową specjalnie dedykowaną do tego projektu www.klinikadewelopera.pl oraz na strony Sandlera. Zapraszam do kontaktu. Do zobaczenia.